Wspominam chwile te, gdy poznaliśmy się. Wola Mokotów i Praga też. Braliśmy cały świat, pełni nadziei na nowy, wolny kraj. Za oknem Niemiec stał, a Stalin w pas się śmiał. Stolica tonie w łzach powstańców kaźń. Na rękach trzymam cię, to już ostatni raz. Wymierzył wróg padł celny strzał. Podaruj mi, moja kochana, podaruj mi uśmiech swój. Powiedz, że będziesz ze mną, zawsze ze mną, aż po grób. Przeklęty nowy świat nakreślił w Jałcie kat. W sumie tam było ich trzech, sprzedali nas. Mówili innym, że